Cześć dzieciaki, to ja, Fluffy. Tanecznym krokiem ja i moje kolorowe owieczki zapraszamy do nowej przygody.
Fluffy, Fluffy, mały piesek, wśród pięciu kolorowych owieczek chodzi. Żółta, czerwona, zielona, niebieska, różowa, każda z nich swój świat dziś tworzy. Żółta owieczka na słońcu się śmieje, skacze wesoło, nic się nie boi. Z ogniem w oczach, z wiatrem we włosach, wszystko wokoło w zabawie wiruje. Fluffy, Fluffy, mały piesek, wśród pięciu kolorowych owieczek chodzi. Żółta, czerwona, zielona, niebieska, różowa, każda z nich swój świat dziś tworzy. Czerwona owieczka, serce jak ogień, biega po łące, zbiera kwiaty. Zawsze pełna energii i uśmiechu, na każdą chwilę znajdzie powód do radości. Fluffy, Fluffy, mały piesek, wśród pięciu kolorowych owieczek chodzi. Żółta, czerwona, zielona, niebieska, różowa, każda z nich swój świat dziś tworzy. Zielona owieczka, jak w lesie słońce, w cieniu drzew w spokoju odpoczywa. Bawi się z motylami, z ptakami śpiewa. W harmonii z naturą każdy dzień spędza. Fluffy, Fluffy, mały piesek, wśród pięciu kolorowych owieczek chodzi. Żółta, czerwona, zielona, niebieska, różowa, każda z nich swój świat dziś tworzy. Niebieska owieczka, jak niebo wysoko, tańczy na chmurach, śpiewa wesoło. Wszystko wokół maluje w błękicie, płynie przez życie lekko jak wiatr. Fluffy, Fluffy, mały piesek, wśród pięciu kolorowych owieczek chodzi. Żółta, czerwona, zielona, niebieska, różowa, każda z nich swój świat dziś tworzy. Różowa owieczka, jak cukierkowy sen, skrada się cicho z sercem pełnym nadziei. Pomaga wszystkim, daje uśmiech, w jej oczach zawsze świeci radość i miłość. Fluffy, Fluffy, mały piesek, wśród pięciu kolorowych owieczek chodzi. Żółta, czerwona, zielona, niebieska, różowa, każda z nich swój świat dziś tworzy.